Wielki turniej międzypaństwowy, który odbywa się niemal w każdej dyscyplinie sportu. Co kilka lat kraje walczą o organizację tych rozgrywek w najpopularniejszych dyscyplinach. A co ile lat się odbywają, w zależności od dyscypliny oraz jak to się w ogóle zaczęło? O tym w dzisiejszym odcinku o Mistrzostwach Świata. Piłka nożna. Pierwszy turniej międzynarodowy odbył się już w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, lecz wtedy grano jedynie na Wyspach Brytyjskich. Następnie jako Mistrzostwa Świata traktowano rozgrywki podczas turniejów olimpijskich i dzięki dużej popularności dążono do organizacji własnego turnieju poza igrzyskami. I w końcu w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku zdecydowano o organizacji Mistrzostw Świata na tysiąc dziewięćset trzydziesty rok, a wybór jako organizatora padł na ówczesną najlepszą drużynę na świecie Urugwaj, choć chętne były także europejskie państwa. Wybór amerykańskiego kraju dla europejskich przedstawicieli był sporym problemem logistycznym, ponieważ w tamtych czasach wiązało się to z prawie dwumiesięczną podróżą statkiem przez ocean. W pierwszym turnieju udział wzięło trzynaście drużyn, a wygranym został Urugwaj. Liczba drużyn występujących w mistrzostwach jest coraz bardziej zwiększana. Między trzydziestym czwartym i siedemdziesiątym ósmym rokiem było to szesnaście drużyn. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego do dziewięćdziesiątego ósmego o mistrzostwo biło się dwadzieścia cztery reprezentacje, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące dwudziestego roku w Katarze występują po trzydzieści dwie drużyny. Od mistrzostw w Ameryce Północnej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku planowane jest kolejne powiększenie do czterdziestu ośmiu drużyn. Do dziś turniej rozgrywany jest sto cztery lata, a w dwudziestu jeden edycjach wyłoniono osiem krajów mistrzowskich, z czego najlepsza Brazylia wygrała pięciokrotnie. Siatkówka. Pierwsze mistrzostwa odbyły się w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Czechosłowacji, gdzie mistrzem został Związek Radziecki. Siatkarski mundial odbywa się co cztery lata, a dotychczas rozegrano dziewiętnaście edycji, a Polacy spośród wszystkich mistrzostw drużynowych, w których biorą udział, mają w tej dyscyplinie największe osiągnięcia. W samych mistrzostwach uczestniczyli już siedemnaście razy, a zdobyli w nich trzy mistrzostwa świata, w tym dwa podczas dwóch ostatnich edycji, przez co są trzecim najbardziej utytułowanym krajem w tej dyscyplinie. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w mistrzostwach występują po dwadzieścia cztery reprezentacje. Koszykówka. Po raz pierwszy na parkiecie rywalizacja międzynarodowa odbyła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku w Argentynie. I tutaj kolejny przykład, w którym pierwszy gospodarz także zdobywa mistrzostwo jako pierwszy. Turniej koszykarzy odbywa się także co cztery lata, z jednym wyjątkiem. Ostatnie mistrzostwa w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Chinach odbyły się pięć lat po poprzednich. Najlepsi w historii są oczywiście Amerykanie, choć nieistniejąca już Jugosławia ma także pięć złotych medali.
Sporty motorowe. Ten dział sportu biorę jako całość, ponieważ jeśli chodzi o rywalizację indywidualną, to niemal w każdym motosporcie walka o Mistrzostwo Świata trwa co sezon przez kilka miesięcy w postaci indywidualnych wyścigów odbywających się w wielu miejscach na świecie, a wyniki zliczają się do klasyfikacji generalnej, gdzie na koniec najlepszy zostaje mistrzem świata. Najbardziej prestiżowe są tutaj mistrzostwa Formuły jeden czy MotoGP, gdzie rozwijane są największe prędkości, ale także i pochłaniają najwięcej pieniędzy. Najlepsi zawodnicy występujący w tych dyscyplinach należą do największych sław sportu. Myślę, że większość ludzi potrafi wymienić jednym tchem tych najlepszych, jak choćby Niki Lauda, Ayrton Senna, Michael Schumacher czy Valentino Rossi i Marc Marquez. Dość popularny głównie w naszym kraju może być także żużel, gdzie odbywają się zarówno mistrzostwa indywidualne, jak i drużynowe. Choć te drużynowe przez dominację Polaków w ostatnich latach zamieniły się na mistrzostwa parowe. Mistrzostwa narciarskie. W tych mistrzostwach istnieje pewien podział. W jednym mieście bądź kraju odbywają się mistrzostwa nie w jednej, lecz w kilku dyscyplinach, zależnie od ich rodzaju. Tak, w narciarstwie klasycznym, rozgrywanym co dwa lata, rywalizacja odbywa się w skokach narciarskich, biegach narciarskich oraz kombinacji norweskiej, czyli połączenie poprzednich dwóch dyscyplin. Skoki narciarskie mają także odrębne mistrzostwa świata w lotach, rozgrywane co dwa lata na skoczniach mamurcich. W narciarstwie alpejskim, którego mistrzostwa odbyły się już w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, rozgrywane są konkurencje zjazdowe, a narciarstwo dowolne zrzesza na swoich mistrzostwach dyscypliny akrobatyczne, takie jak skoki akrobatyczne, jazdy po muldach, halfpipe czy wcześniej też balet narciarski. Lekkoatletyka. Mistrzostwo dla zdecydowanie największej ilości dyscyplin, no ale taki jest już urok tego sportu. Na pewno wiele razy widzieliście, że na olimpiadzie co chwilę jest jakaś rywalizacja w dyscyplinach lekkoatletycznych. Mistrzostwa te odbywają się co dwa lata i pod względem oglądalności stanowią trzecią imprezę sportową. Futbol amerykański. Tutaj sprawa ma się tak, że jest to sport zdecydowanie najpopularniejszy w Ameryce i też stamtąd się wziął. Dlatego Amerykanie obwieszczają mistrzem świata nie kraj, lecz najlepszą drużynę danego sezonu w ich lidze N F L. Zwycięzcę Super Bowl. Jednak od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku są rozgrywane mistrzostwa krajowe. Amerykanie wzięli udział dopiero w trzeciej edycji w dwa tysiące siódmym roku i od tamtego czasu nikt inny już tego nie wygrał. Choć zespół z U S A jest zbudowany z zawodników z koledżu, to i tak w ostatnich dwóch finałach zmierzyli swoich rywali pięćdziesiąt do siedmiu i pięćdziesiąt dziewięć do dwunastu. Okej, tyle dyscyplin myślę, że wystarczy. Jeśli znacie jakąś ciekawostkę z innych dyscyplin, podzielcie się w tym komentarzu. Dzięki za wysłuchanie i zapraszam za tydzień.